Siemanko, standardowo przypominam o maratonie, dwa tysiące siedemset łapek i jutro kolejny odcinek o siedemnastej. Jeżeli nie subskrybujesz tego kanału, to czas to zmienić. Już niewiele zostało nam do wbicia okrągłej liczby stu tysięcy widzów. Pomożecie? Portal do Endu. Jestem przekonany, że każdy z was choć raz przez niego przeszedł, aby rozprawić się ze smokiem. Ale czy zastanawialiście się, co się stanie, gdy zbudujemy portal do Endu w Endzie? Dzisiaj to sprawdzimy, tak więc miłego oglądania. Okej, jestem w Endzie, więc zabieram się za zbudowanie portalu. Dobra, wszystko gotowe, pora na wypełnienie go oczami. Co się teraz stanie? A. Portal nie zadziała, no bo jak ma działać portal do Endu w Endzie? B. Portal się uruchomi, a po wejściu w niego skończę grę bez ubijania smoka. C. Po włożeniu ostatniego oka cały portal wybuchnie, a ja razem z nim. Masz teraz pięć sekund na zostawienie łapki w górę i napisanie twojej odpowiedzi w komentarzu. Od dzisiaj nie musicie męczyć się ze smokiem, wystarczy zbudować portal do Endu w Endzie.